Bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie mnie na konferencję poświęconą Annie, księżnej Annie Jabłonowskiej i naukom przyrodniczym.
L'écran il me voit? Parce que me demande de partager l'écran.
I jako temat mojego wystąpienia wybrałem aspekty związane z historią herpetologii. Na wstępie chciałem przypomnieć, że druga połowa osiemnastego wieku, właściwie przełom osiemnastego i dziewiętnastego wieku, są okresem bardzo ważnym dla historii tej dziedziny zoologii. Jest to moment narodzin nowoczesnej herpetologii, moment związany głównie z pracami paryskiego ośrodka. Jeśli chodzi o, o historię herpetologii w Rzeczypospolitej w osiemnastym wieku, to oczywiście zacząć należy od pracy Gabriela Rzączyńskiego, jego historii naturalnej Polski i, i Litwy, i opisu również fauny Rzeczypospolitej. Pod względem herpetologicznym ta praca była już dwukrotnie bardzo dobrze zanalizowana, najpierw przez Aleksandra Wajgiera, no, wybitnego polskiego herpetologa, a później także przez Fedorowicza. Obaj ci autorzy bardzo słusznie zwrócili uwagę na to, że choć praca ta często jest zaliczana jeszcze do scientia curiosa, czyli takich właśnie opisów troszkę bajkowych, troszkę wyłącznie szukania ciekawostek, to jednak nie jest tak do końca w przypadku pracy Rzączyńskiego, albowiem wiele opisów, także dotyczących gadów i płazów, pochodzi już albo z jego własnych obserwacji, a nie tylko z dzieł literat- z danych literaturowych bądź zasłyszanych opowieści, i to obserwacji albo w terenie, albo także właśnie w gabinetach historii naturalnej. Jeśli chodzi o historię herpetologii w pierwszej Rzeczypospolitej i gabinety historii naturalnej, to należy podkreślić, że niewątpliwie największą rolę dla rozwoju tej nauki odegrały gabinety gdańskie. No, złożyło się to dlatego, że po pierwsze były tam bardzo bogate kolekcje, po drugie zostały opisane przez bardzo dobrych, wybitnych przyrodników. No, zacytujmy chociażby opis gabinetu Krzysztofa Gottwalda wraz ze znakomitą ilustracją i opisem żółwia morskiego, czy też pracę Jakuba Kleina, jednego z najważniejszych przecież przyrodników osiemnastego wieku. Pracę Kleina, Kleina czytano w całej Europie, jego Próba stworzenia systemu klasyfikacji świata zwierzęcego w pewnej opozycji do systemu Linneusza wzbudzała, Linneusza wzbudzała wielkie wówczas zainteresowanie. Gdańska szkoła przyrodnicza, zoologiczna miała zresztą już długą tradycję, także w dziedzinie herpetologii. No, można przypomnieć, że wiek przed pracami Kleina nad wybitny toruńsko-gdański lekarz Georg Segerus opisał z własnych obserwacji na przykład rozmnażanie zaskrańca. Była to pierwsza tego typu praca w europejskiej zoologii. Jeśli chodzi o gabinety historii naturalnej, no to należy zadać pytanie, co, co wiemy na temat gadów i płazów przy w nich przechowywanych. No otóż niestety trzeba powiedzieć, że oprócz tych właśnie, które zostały dokładnie opisane, na przykład przez Kleina, wiemy bardzo niewiele. Najczęściej to się ogranicza do kilku zdań, do zaprezentowania no, paru jakichś egzotycznych gatunków. No, wtedy właśnie, pamiętajmy, że wtedy był to okres, kiedy szukano jakichś rzeczy nadzwyczajnych, dużych żółwi, dużych węży, takich jak połozy, gatunków egzotycznych, stąd w gabinetach chciano mieć na przykład duże, duże krokodyle, latające węże, grzechotniki, tego typu rzeczy. To był jeszcze ten okres, kiedy owe pierwsze muzea przyrodnicze właśnie były nastawione na okazy wyjątkowe, a nie jak na początku dziewiętnastego wieku na próbę zebrania okazów, które miały służyć bądź dla opisu fauny określonego regionu, bądź dla opisu określonej grupy taksonomicznej, no na przykład ptaki południowoamerykańskie, czy też gady afrykańskie, czy, czy, czy ssaki morskie europejskie. Także to jest jeszcze ten wcześniejszy okres. Jeśli chodzi właśnie o to, co, czym się wówczas interesowano w zakresie herpetologii w owych gabinetach historii naturalnej, to stosunkowo dobrze jest opisany i dużo można powiedzieć na temat, no, trudno tę kolekcję traktować jako polską, ale niewątpliwie była związana z Rzeczypospolitą, kolekcję saskich Augustów przechowywaną w Dreźnie. Właśnie w opisie tej kolekcji jest wiele stron poświęconych gadom i płazom, no i tam bardzo dobrze widać, czym się interesowano właśnie gatunkami egzotycznymi, egzotycznymi z Azji, z Ameryki Południowej, koronami węży, odmianami kolorystycznymi nietypowymi, na przykład albinotycznymi, no jakimiś jaszczurkami, które zadziwiały Europejczyków, to znaczy wszystkie jaszczurki, które potrafią, latające jaszczurki, to znaczy skakać i lotem ślizgowym, przedostawać się z drzewa na drzewo. To te wszystkie właśnie gatunki szczególnie interesowały, natomiast no, król nie miał, jak już powiedziałem wcześniej, ani król, ani żaden z tych kolekcjonerów pomysłu pod tytułem chce mieć na przykład zbiór fauny Rzeczypospolitej. Cóż możemy powiedzieć na temat części herpetologicznej kolekcji gabinetu, jednego przecież z największych w Europie, Anny Jabłonowskiej? To trzeba powiedzieć, że bardzo niewiele wiemy na ten temat. Nie, nawet ostatnie odkrycia właśnie zawartości gabinetu dotyczą innych okazów niż, niż gady, gady czy płazy. Niewiele, no jak wiemy, gabinet ten stanowił także przedmiot prac wybitnych przyrodników, no, by wspomnieć chociażby Rostafińskiego, Hryniewieckiego. Ostatnio dużo na ten temat przecież przyniosły odkrycia w archiwach rosyjskich pani profesor Arabas. Jednak ciągle no, właśnie o tych gadach bardzo mało wiadomo. No, najczęściej właśnie się to nasza wiedza ogranicza do jednych, do, do pojedynczych zdań, takich jak to księdza Kluka, gadu różnego w spirytusie wiele. Również pewnego rodzaju, można by mieć nadzieję, że pewnego rodzaju źródłem wiedzy powinny być właśnie prace Kluka i, i Ładowskiego na temat historii naturalnej, ale niestety to są prace poświęcone wyłącznie faunie Rzeczypospolitej, a najprawdopodobniej księżna, podobnie jak inne gabinety, zabiegała właśnie o te okazy egzotyczne, o te okazy duże, kolorowe, rzadkie, e, czyli no, nie, nie trudno tutaj cokolwiek wysnuć na temat zawartości herpetologicznej jej kolekcji. Natomiast jedna bardzo ważna dla historii muzeografii przyrodniczej, dla historii herpetologii informacja to to, że w zbiorach Anny Jabłonowskiej znalazła się część okazów kolekcji no, wielkiego przyrodnika i farmaceuty Seby z Holandii. Seba zgromadził jedną z największych kolekcji przyrodniczych w Europie, po czym, jak to było no, w zwyczaju w tamtej epoce, z przyczyn finansowych sprzedał ją carowi. Ta kolekcja trafiła do Rosji, zresztą jest po, po dzień dzisiejszy. No i wtedy on zrobił drugą, zgromadził drugą kolekcję i ta kolekcja uległa rozproszeniu. Po dzień dzisiejszy specjaliści historii gabinetów osobliwości, zoologii poszukują okazów i usiłują odtworzyć drogi tej kolekcji. No wiadomo, że część okazów została w Holandii, wiadomo, że część trafiła do Wiednia zakupiona. Wiadomo, że część znajduje się w Narodowym Muzeum Historii Naturalnej w Paryżu, także gady. Ta kolekcja trafiła w okresie wojen napoleońskich, została zrabowana przez armię francuską, a potem w ramach rekompensaty podarowano inną kolekcję, tak jak Holendrzy i Austriacy sobie tego życzyli. W związku z tym część okazów Seby jest właśnie po dzień dzisiejszy w muzealnych zbiorach. I jak wiemy, okazy z kolekcji Alberta Seby trafiły także do gabinetu księżnej Anny Jabłonowskiej. Wiemy to dzięki Stanisławowi Staszicowi, który opisując swoją wizytę w, tej, w tym gabinecie, napisał właśnie, że tam są gady, w słojach gady ze, ze zbiorów słynnego Seby. Nie do końca wiadomo, jak one tam trafiły, czy księżna je kupiła w Amsterdamie, czy też zostały nabyte w Gdańsku. Jak wiadomo, to związki portów holenderskich z Gdańskiem były bardzo silne. Tam zresztą zakupywano zapewne większość okazów egzotycznych, które znalazły się w polskich gabinetach historii naturalnej, także zresztą w gabinecie w Dreźnie Augusta, Augustów Saskich. Jest to, jest to zupełnie zrozumiałe. Otóż z jednej strony wymiana i handel kolekcji były bardzo rozwinięte. No, kolekcja Seby już została sprzedana jako kolekcja. Natomiast marynarze często przywozili okazy zwierząt, no, nie tylko gadów i płazów, ale małpy, papugi, właśnie żeby je sprzedać i sobie dorobić. Także wraz ze statkami, które przywoziły przyprawy, materiały włókiennicze, drewno, trafiały także egzotyczne zwierzęta do, do kolekcji przyrodniczych. I najprawdopodobniej możemy przypuszczać, że okazy Seby no nie były jedynymi gadami czy płazami egzotycznymi w zbiorach Anny Jabłonowskiej. No ale jak już powiedziałem, wiemy na ten temat bardzo niewiele, a no, z tych dokumentów odnalezionych przez panią profesor Arabas, no wiemy, wiemy, że tych zwierząt, okazów zwierzęcych było około sześciu tysięcy. Niestety no nie, nie, nie ma, no wtedy nie sporządzono specyfikacji grup taksonomicznych. Podsumowując, cóż możemy powiedzieć? No niewątpliwie Anna Jabłonowska odegrała dużą rolę dla rozwoju także herpetologii, nie, nauk przyrodniczych, nie tylko jako ta osoba, która zgromadziła udostępniała ją, ale także jako osoba popierająca podobne prace, wspierająca zarówno Kluka, jak i Ładowskiego. Z tamtego okresu no, należy także przypomnieć dziejów herpetologii Rzeczpospolitej, niewątpliwie pracę Jean-Emmanuela Giliberta, który wtedy znalazł się, znajdował się w Gronie. Najprawdopodobniej on także odwiedzał gabinet księżnej Jabłonowskiej, bardzo znany także we Francji. On jest przecież, on jest przecież opisany no, w paru wprawdzie zdaniach, ale w tej słynnej pracy Dubois de Jansigny, Histoire littéraire de la Pologne. Natomiast no, jedyną pracą herpetologiczną Giliberta jest praca na temat anatomii i obyczajów żółwia błotnego. Był to gatunek na tyle pospolity wówczas, że Gilibert, jak sam pisze, nabywał go na rynku, spotykał także na, w czasie swoich herboryzacji, także no nie miał potrzeby odwoływania się do, do kolekcji przyrodniczych, do gabinetów historii naturalnej dla zrobienia tej pracy. No, miejmy nadzieję, że dalsze poszukiwania być może pozwolą na, na lepsze poznanie owej herpetologicznej części gabinetu księżnej Jabłonowskiej i rzucą nowe światło właśnie na kolekcję, na historię kolekcji herpetologicznej w Rzeczy, w Rzeczypospolitej.